<laughs> Ja zepsułam zestaw w tym momencie. O nie, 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 nie. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Witam w kolejnym odcinku Japana zjadam, tym razem w Japonii. Może nie brzmi jak Japonia, ale jest to Japonia. Do tego odcinka miałam wybraną jedną lokację. Chciałam bardzo nagrać go w Pokémon Cafe. Potem się okazało, że są potrzebne rezerwacje i w ogóle nie ma opcji, żeby była możliwość zarezerwowania miejsca na następne 2 tygodnie. Potem znalazłam takie miejsce jak Kirby Cafe i okazało się, że tutaj są rezerwacje na miesiąc do przodu, więc po prostu nie jestem w stanie znaleźć żadnej takiej słodkiej knajpki, żeby nagrać wam Japana zjadam, więc niestety będę musiała to zrobić gdzie indziej, ale dużo z was prosiło, żebym nagrała Japana zjadam, kiedy jestem w Japonii, więc oto jest ten przełomowy moment. Po chyba 9 latach nagrywania Japana zjadam, robię to w końcu tutaj. A tak wygląda ta knajpa w środku. Zobaczcie, że ma tutaj drzewko z twarzą. Jest mega słodkie, ale niestety jest totalny full przez następny miesiąc. Takie jedzonko podają, w ogóle to jest lepsze niż Japana zjadam chyba, jeżeli chodzi o smak i jakby wielkość na pewno, bo to jest prawdziwe jedzenie, tylko po prostu jest mega słodkie. I tutaj jest jakby pełne menu. Nie mogę tego nagrać w żadnej słodkiej kafejce, więc pomyślałam, że nagram to po prostu w jakimś fajnym miejscu na mieście. I ja znalazłam taki piękny park, w którym mogę usiąść, będzie taki stoliczek, że wiecie, że będę mogła zrobić to Japana zjadam tak normalnie, bez siedzenia gdzieś tam na ziemi. Tylko mam nadzieję, że znajdę jakieś dobre miejsce. A tam jest Shibuya. Zobaczcie w ogóle, jak wygląda to przejście, ile jest ludzi. I tutaj znalazłam w ogóle park, który się nazywa Miyashita Park. I to jest park, który jest na ostatnim piętrze tego budynku i wygląda super. No dobra, tutaj jest to miejsce i ludzie sobie siedzą przy ławeczkach. Ja mam tutaj miejsce między tymi dziewczynami a tym państwem. Zobaczcie, jak ta dziewczyna jest super ubrana. Cała na różowo, jak Barbie japońska. Podejrzewam, że będę wkurzać tych ludzi, że tutaj nagrywam, ale z drugiej strony to jest, przysięgam, jedyne miejsce, jakie tu było, bo ten park jest mega popularny. Jak widzicie, tutaj siedzą ludzie za mną na trawie na przykład i jest tak dużo ludzi, więc ogólnie bardzo popularne miejsce, dużo właśnie młodych i ja sobie jeszcze, zanim zrobię Japana zjadam, zjem mochi. No dobra, uwaga, czas wyjąć zestaw Japana zjadam z mojego plecaczka. Wybrałam taki zestaw, który nie będzie potrzebował mikrofalówki, ok, bo to byłoby bardzo trudne, ale słuchajcie, nawet mam nożyczki, które wzięłam z hotelu, bo akurat to było potrzebne. A i mam wodę. Mam taki zestaw, którego jeszcze wcześniej nie widziałam i kupiłam go tutaj w Japonii właśnie, więc z tyłu jakby nie ma zupełnie nic po polsku, zupełnie nic po angielsku, więc mamy taką instrukcję, proszę bardzo. I jak widzicie, tutaj są jakieś rybki na łyżce, jest też jakiś żółwik, tutaj jest rybka, która wpada przez coś, jest jakaś łyżka. Nie wiem do końca, o co chodzi, ale wydaje mi się, że będą tutaj jakieś żelki pływające jeszcze w czymś i trzeba będzie jakby nabierać na taką łyżkę. Nie wiem, ale uważam, że to jest mega słodkie. Spójrzcie tylko na to, super cute. A tu wam chyba pokazuję, co będziecie Czyli woda i poziom trudności jest 3 na 5, czyli nie jest super łatwy, ale też nie jest super trudny. W ogóle mega dużo dziewczyn tutaj nagrywa TikToki, w sensie siedzą i po prostu nagrywają TikToki, czyli sobie coś tam puszczają i bardzo dużo osób tak robi. W każdym razie, przechodząc do zestawu, jeżeli chodzi o instrukcję, muszę użyć nożyczek. Aha, może najpierw otworzę ten zestaw. W ogóle zastanawiam się, jak ja będę nagrywać tak sama jedną kamerą, ale mam nadzieję, że dam radę. Ej, samolot jak blisko leci. Uwaga, mamy na pewno przezroczystą foremkę. Już tutaj pokazuję Wam saszetki. Jakaś jest fioletowa, jest saszetka niebieska i pomarańczowa. Teraz mamy saszetkę różową i żółtą, ale fajnie, że teraz tutaj pokazali jakby do jakiego pojemniczka to jest, jak widzicie. Teraz jest tak trochę bardziej zaawansowane. Dalej mamy szpatułkę do mieszania. O, i chyba to jest właśnie ten pojemniczek, co tutaj jest narysowany. To jest to. Taki po prostu jakby czysty, przezroczysty, tylko mleczny. I teraz mamy tutaj taką foremkę, którą właśnie muszę wyciąć. I zobaczcie, że tutaj właśnie są jakieś te żółwiki, jakieś takie rybki, ośmiornice, jakieś takie dziwne stworzenia. O, jest wydra. Nie wiem, czy będziecie w stanie to zobaczyć, ale to jest wydra. Ej, czy mi się wydaje, czy nagle muzyka zaczęła grać? Bo chyba robi się zachód słońca i jakby tutaj się robi jakaś impreza, ale ogólnie mam nadzieję, że to nie będzie jakiś mega problem przy nagraniu. Więc mamy tutaj w ogóle jakąś taką łyżeczkę plastikową, widzę, plus te miejsca do wycięcia, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Krok numer 1 to wyciąć te wszystkie rzeczy, żeby rozciąć poszczególne partie. Więc uwaga, mam nadzieję, że te nożyczki będą cięły. Mamy ciąć gwiazdkę. Ej, tu jest serio tak głośno, wszyscy obok mnie rozmawiają, jeżdżą na dole samochody, tutaj puścili jakąś muzę, one cały czas nagrywają. Chciałam, żebyście mogli to zobaczyć, ale nie, bo oglądacie Japana zjadam. Dobra, jest pierwsze, teraz mamy drugie. W ogóle super, że wróciłam do Japonii, ja się tak cieszę, słuchajcie, jestem po prostu w niebo wzięta. Fajnie, że nagrywam Japana zjadam po raz pierwszy w Japonii, a nie w Polsce. Tutaj mamy tą foremkę z wydrą na przykład i teraz muszę oddzielić to od tego. Dobra, mamy kolejną. I tu jest ta łyżeczka taka i ją się po prostu chyba tak wyjmuje z tego. Chyba tak ma to wyglądać. Ale nie wiem, czy mam to wyjmować ze środka? Dobra, czyli teraz muszę wziąć ten mały pojemniczek i wmieszać. Tutaj jest chyba właśnie ta faza robienia rybek, czyli muszę dodać wodę, potem dodać proszek i dwa różne chyba kolory muszę tutaj zrobić. Te saszetki ja najpierw muszę ogarnąć. Tylko gdzie jest miarka? Nie mówcie, że nie ma miarki. O nie, nie. A, dobra. Dobra, jest narysowane. Jest tutaj narysowane, że do tej zaznaczonej linii trzeba nalać wodę, więc to jest dobre. Teraz musicie tutaj na stół patrzeć. Dobra, uwaga, próbuję nie rozlać. Jezu, robię to na stole gdzieś w parku. Okej, załóżmy, że to jest numer 1. Pierwszą saszetkę wezmę niebieską. Podejrzewam, że będzie pachnieć jak soda. Chyba tak, ale to chyba jest... A może to jest co innego? Może to jest winogrono? Dobra, zaraz zobaczymy. Wsypuję. Uwaga.
Teraz biorę szpatułkę i mieszam. A jeszcze nigdy nie robiłam japana zjadam w warunkach polowych, ale mam nadzieję, że się Wam podoba. No dobra, to pachnie zdecydowanie jak oranżada ta Ramune. Wygląda to tak na razie. I teraz biorę w takim razie tą foremkę i tutaj muszę wypełnić niektóre z tych zagłębień. Chyba chciałabym, żeby wydra była niebieska, więc ją zrobię najpierw. Teraz tutaj wezmę jakąś tą kałamarnicę i żółwia też zrobię niebieskiego, a co? Nie wiem, wezmę jeszcze to na przykład, nie wiem, co to jest, <laughs> szczerze mówiąc. Fajnie, że są dwa żółwie, bo zrobię jednego niebieskiego, a drugiego pomarańczowego. Dobra, jeszcze użyję tu, bo muszę skończyć cały kolor. O, zaczyna gęstnieć, dobra. To chyba by było na tyle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak, będzie idealnie porówno, więc tutaj już zostawiam. I teraz uwaga, biorę moje super słodkie chusteczki, które tutaj kupiłam. To jest króliczek, by the way. I muszę to wytrzeć. Wow. Bardzo delikatna jest ta chusteczka. O nie, nie odlatuj. Jezu, w ogóle tu wieje. O nie. O nie, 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 nie. Zaczęło mi zwiewać rzeczy, te jakby podstawki do japana zjadam. O nie, ja to muszę jakoś lepiej zabezpieczyć, bo to może zwiać na sam dół. To jest bardzo niebezpieczne. Nie wiem, co ja mam z tym zrobić, jak mam to zabezpieczyć, ale wow. Galaretka już prawie zastygła, więc ja właśnie tutaj tak wygrzebię z tego. Narysowali, żeby wyczyścić, więc właśnie to robię. Dobra, czyli teraz wygląda to tak i muszę zrobić to samo z tą pomarańczową saszetką. Nalewam wodę do zaznaczonej linii. Teraz pomarańczowa saszetka. I uwaga, ta pomarańczowa nie pachnie za bardzo, ale podejrzewam, że ma pomarańczowy zapach, jak to zwykle bywa. Uwaga, wsypuję. Ej, bardzo dużo jest tego proszku, jak na ilość wody. I uwaga, mieszamy. Mieszam, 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 żeby jak najlepiej się wszystko zrobiło. Więc teraz znowu muszę wziąć tą foremkę i tutaj zacząć wypełniać resztę, więc wszystkie te zagłębienia, które mi zostały, to właśnie wypełnię teraz. Tutaj żółwik mały. Ciekawe, jak to będzie miało smak, czy właśnie rzeczywiście pomarańczowy, czy może brzoskwiniowy na przykład. A i mam wrażenie, że to szybciej gęstnieje, bo tutaj już się tak nie rozkłada równo jak tamto. Dobra, więc muszę się ruszać. O, dobra, i ostatnie. I muszę poczekać, aż to sobie zastygnie, więc na razie zostawiam to w ten sposób i przechodzę dalej, bo jest więcej saszetek. A więc uwaga, kolejny krok. Niech ja zobaczę. Drugi, trzeci. Teraz w końcu ta łyżeczka będzie. Zobaczcie, tutaj jest ogarnięcie łyżeczki. Muszę jakoś specjalnie ułożyć. Są tutaj takie dwa zagięcia i muszę to jakoś zgiąć, tak żeby ona się wygięła. A, okej, tak, w ten sposób. I teraz muszę wyjąć środek chyba. Więc uwaga.
Więc jest to taka łyżeczka z dziurką, o tak. Nie wiem do końca, co się będzie z tym działo, ale to już mam gotowe. I teraz muszę wziąć, o, ten duży pojemniczek, chyba ten z gwiazdką i dosypać do niego fioletową saszetkę. Nice! Odkładam to, słuchajcie, ja tutaj muszę tak w ogóle odkładać na miejsce rzeczy, żeby nic nie zwiało. Dobra, i tu ile wody muszę wlać? O kurde, aha, też do zaznaczonej linii. Okej, ej, całkiem dużo wody, no dobra. No fioletową saszetkę i jak widzicie do tej linii. I to pachnie koszmarnie, jak pasta do zębów dla dzieci, czyli może to jest soda, już nawet nie wiem, co to jest, ale to jak mydło. Ej, dobra, teraz się obok przysiedli chłopaki i też coś tam nagrywają. To jest niesamowite, że tutaj ludzie po prostu tylko przychodzą i nagrywają i ja jakby dołączyłam do nich, nawet nie wiedząc, że tutaj się tak robi. No ale dobra, wrzucam saszetkę fioletową. O, nie ma fioletowego koloru, a szczerze mówiąc myślałam, że będzie. Teraz trzeba znowu wytrzeć szpatułkę. Dobra, uwaga, mieszam. O kurde, zrobiło się takie mega żelkowe teraz. W zasadzie trochę długo czekałam, aż rozmieszałam, bo musiałam wytrzeć łyżeczkę i teraz to się nie... O nie, teraz to się nie chce tak rozmieszać dobrze, więc muszę tutaj powalczyć trochę. Nie wiem, czy to będziecie dobrze widzieć, ale są takie właśnie gluty, które się nie chcą rozmieszać. Tutaj cały czas wieje, wszystko chce mi odlecieć. Nie! <laughs> Sorry. Ej, odleciało mi na chłopaków, nie. Dobra, musiałam sobie powkładać rzeczy do kieszeni, żeby mi nie zwiało tych najważniejszych, których nie zrobiłam jeszcze. I teraz uwaga, mieszam to. Ej, to jest masakra. Się nie chcą wymieszać. W ogóle mieszanie jest strasznie denerwujące. Czasami to zajmuje tyle czasu.
A few hours later.
Ale to i tak nie jest wymieszane. Ja. Ej, w ogóle zostało mi dosłownie 20 minut do zachodu słońca i ja mogę nie zdążyć zrobić tego zestawu, więc błagam, trzymajcie za mnie kciuki. Dobra, czyli tutaj mamy już w miarę ogarnięte. Jeszcze sobie wytrę stół. I teraz mam tą foremkę i do niej też muszę wlać wodę do zaznaczonej linii, tylko zaraz, gdzie tu jest ta linia? Żółta saszetka i to jest niby to, ale linię to ja widzę tylko tą. W sensie to jest naprawdę tak mało wody? Niemożliwe. Dobra, tutaj się trochę boję, więc chyba użyję Google Translatora. Z tego, co widzę na instrukcji, z Google Translatorem przetłumaczyło mi, że mam nalać wody tak mniej więcej w miarę... U, zaraz mi to zwieje. Mniej więcej w miarę do połowy jakby tego, czyli nie do żadnej linii tej na samym dole, tylko mniej więcej do połowy, czyli pewnie tutaj nie ma aż takiego znaczenia, ale byłam w szoku, dlatego że zawsze jest dokładnie opisane, więc no dobra, spróbuję.
はいはいはい。
Hi, recording YouTube.
You too?
A.
Already? <laughs> Hi!
Hello! <laughs> Przyszła do mnie pani zapytać, co robię. Japana zjadam.
うん、チーク菓子っていうやつ。っていうの、チーク菓子。
This one?
Yes, yes. チーク菓子。
Chiikukashi.
そう。
Chiikukashi.
そう、チーク菓子。
<laughs> Arigatou gozaimasu.
Can I take picture?
Oh, of course. <laughs> Can I take picture with you?
Okay? Of course!
Okej, robimy fotę.
Thanks. Do you have Instagram account?
Thank you. Yes, Aga Grzelak.
Aga Grzelak. <laughs> Thank you.
<laughs> And you? Can you show me?
Oh, of course.
Oh, that's really cute.
Ah, thanks so much.
<laughs>
<laughs> I want to be a changing doll.
Oh, wow, you look like one.
<laughs> I like Barbie. <laughs> Thanks so much.
Yeah.
See you again.
Bye! Ale słodka! <laughs> Bye bye! Ale super, to jest ta dziewczyna, którą wam pokazywałam i teraz przyszła tutaj. No grubo, słuchajcie, dobra, no to lecimy dalej z Japana zjadam. Kolejny krok, a dobra, tutaj mamy to. Muszę wyjąć sobie teraz z tego z kangurka, czyli mniej więcej połowa i żółta saszetka. I zobaczmy, co to będzie za smak. A coś zapach? Może ananas? Dobra, uwaga, tam dziewczyny krzyczą coś, leję mniej więcej do połowy, napisali mniej więcej do połowy. Teraz ta żółta saszetka i lecimy znowu z mieszaniem. Ale tam się dziewczyny emocjonują. Coś, nie wiem, co tam się zadziało, ale coś się zadziało na pewno. To już jest bardzo rzadkie. Muszę to wymieszać. Tutaj mimo tego, że nie jest gęste, to i tak bardzo długo się rozmieszowywowywuje. Więc czasu, czasu, a zaraz mi zajdzie słońce. Co my teraz robimy dalej? Czyli mamy to żółte. Teraz jest coś z tą łyżeczką, że pokazują, żeby ona nie była brudna, trzeba ją oczyścić w razie co. I teraz mamy krok numer 4. Będą się działy rzeczy z tą gwiazdką, bo trzeba zanurzyć tą łyżeczkę tutaj, gdzie jest gwiazdka i ją wyjąć, tak żeby jakby stworzył się taki bąbelek jakby z tego, co rozumiem. I potem włożyć do żółtego na 30 sekund. Tu jest jakaś 30, więc nie mam pojęcia, co dokładnie to ma być, ale jakby coś to ma być, więc chyba znowu użyję jakby Google Translatora. Uwaga, co tutaj pokazuję. Dobra, chyba na 30 sekund trzeba to po prostu włożyć, więc jakby zobaczymy. Ok, czyli mamy jeden i drugi i teraz ta łyżeczka, którą mam. Aha, wsadzam ją do tego i powinien się stworzyć taki jakby... O, dobra, jest bąbelek, jest bąbelek. Teraz to na 30 sekund tu. I uwaga. Raz, dwa, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 20, 21, 22, 23, 24, 30. Dobra, mniej więcej 30 sekund. I teraz, no dobra, teraz jest taka błonka, wygląda to troszeczkę jak taki plastik, ale rzeczywiście no już się tak nie bubluje. Okej, teraz chyba do tego muszę dolać wodę, tylko co ja mam zrobić z tym? Jakby czemu miałam zrobić to już teraz? No nie, nie kumam. Dobra, poczekajcie, bo ja coś tu źle zrobiłam. Dobra, czyli muszę to odłożyć w takim razie na razie gdzieś na bok. Mam nadzieję, że to się nie popsuje. Ryzykuję, nalewam tutaj wody mniej więcej do połowy, bo mam je właśnie zalać i potem mam je jakby tak łyżeczką próbować stąd wyjąć, czyli tą szpatułką.
Spróbować je uwolnić. O! Ej, to działa! O, czy wy to widzicie? Czy możemy poświęcić temu chwilę, że to naprawdę rzeczy... O, ej, ale to jest super. To pływa wszystko. Mamy teraz żółwia. Ej, ale to jest świetne. Szczerze mówiąc, nie liczyłam na to, bo się bałam, że to wszystko po prostu się popsuje, a tutaj wow. Dobra, i żółwik ostatni, największy. Teraz to wszystko przemieszam, żeby nie powchodziły, no właśnie, żeby nie powchodziły z powrotem do tych form. No dobra, teraz wszystkie się ruszają, jak widzicie, wszystkie są płynne, znaczy upłynnione, że można je jakby łowić, z tego co rozumiem. Więc teraz challenge polega na tym, żeby to wszystko, co tu pływa, wyłowić tą łyżeczką. I uwaga, spróbujmy wyłowić to. Ej, dobra, to jest super. I co teraz się z tym robi? Teraz się... A nie, zaraz. Że mam... Co? Co mam z tym zrobić? Nie rozumiem tej instrukcji. Tu jest narysowane coś takiego i ja tego nie do końca rozkminiam. To się wybiera na tą łyżeczkę, okej, fajnie siedzi na łyżeczce i co? I że się zsuwa potem na to. Potem mamy dodać kolejną saszetkę i potem mamy wlać to i nie wiem, co się z tym robi. Jakby przysięgam, że nie wiem, o co w tym chodzi, ale zrobię to. Więc chcę sobie zrobić pierwszą próbę testu, jakby pierwszy krok, czyli mam tą łyżeczkę z tą jakby, wiecie, żelatyną tutaj i teraz złapię sobie po prostu któregoś z tych stworków. O, i spróbuję go sobie tak... A, pewnie dlatego miałam tego nie jeść, bo to smakuje jak woda, no bo tutaj jest woda, więc nie, to jednak był zły pomysł. Więc lecimy dalej. <laughs> Mam ostatnią saszetkę różową. W ogóle nie pachnie, no ale dobra. Czyli mam to wsypać. I jest coś narysowane, że 3, ale nie mam pojęcia co 3, więc po prostu jakby to wymieszam. Nie wiem, może 3 razy trzeba wymieszać, albo 3 minuty, albo coś takiego. Ale ja to po prostu będę sobie mieszać i tyle. I co to zmienia? Okej, jest inny zapach. Zobaczmy, czy to zmieni smak. Dobra, dodało smaku chyba właśnie sody. Sprawdzę jeszcze ostatni krok na Google Translatorze, bo nie wiem szczerze, po co jest jakby... Załóżmy, że była ta różowa saszetka, ale jest jeszcze żółta i nie wiem jakby, co się powinno z tym robić i jakby po co to jest. Więc uwaga. Z tego co rozumiem, po prostu teraz jest jakby właśnie do zabawy i do takiego jedzenia właśnie tą łyżeczką z tym żelkiem. I teraz sobie mieszacie i załóżmy, że łowicie kolejną rzecz. Dobra, i teraz ma smak rzeczywiście takiej bardzo rozwodnionej oranżady, ale to jest dziwne, może to chodzi o to, żeby to odbijać. O nie. Popsułam sobie łyżeczkę, muszę ją zrobić jeszcze raz. Czyli tu zamaczam. Mamy błonkę z tego, proszę bardzo. I teraz muszę to włożyć na 30 sekund, żeby się utwardziło. Dobra, wyjmuję. I znowu wygląda na taką właśnie, wiecie, utwardzoną. Dobra, zjem ostatniego żelka tak. O, tu jest taki...
Ale to jest dziwne, takie łowienie. Dobra, i teraz to, co mam zrobić, to mam w teorii wlać to żółte do tych rybek i poczekać jakby aż się zżeluje. Dobra, zobaczmy, co się z tym stanie. Uwaga. Czy to całe się zżeluje? Nie mam pojęcia. Zacznę to mieszać. Dobra, ogólnie teraz wygląda to w ten sposób. Nie wiem, czy kamera to złapie, ale zostawię to tak, żeby się trochę zaczęło, wiecie, żelować. Ale ogólnie w teorii to jest jakby koniec zestawu, koniec tej, wiecie, zabawy. To mnie bardzo tutaj zdziwiło, dlatego że zwykle te zestawy nie są skomplikowane, jeżeli chodzi jakby o skończenie go, czyli macie zrobiony i jest finish. Ale tutaj w tym zestawie jest tak, że ja go jakby, wiecie, zrobiłam, ale nie do końca wiadomo, o co chodzi. Czy to ma się zżelować, czy mam poczekać. Są trzy różne fazy, więc ja jeszcze chwilę poczekam, ale zaraz dosłownie będzie zupełnie ciemno. Ale tutaj są chłopaki, którzy nagrywają obok mnie, tutaj nadal siedzą ludzie, nadal jest jakaś muza, ta grupka tutaj siedzi cały czas, te dziewczyny są od samego początku, jak przyszłam. Ale w ogóle to, na co chciałam wam zwrócić uwagę, to to, że tutaj wszyscy używają filtrów. Jakby jak sobie coś nagrywają, jak sobie robią zdjęcia, serio, zobaczcie na to. Jakby oni są tak rozjaśnieni, mają inny kształt twarzy, inne oczy, inne usta, w sensie, wiecie, te filtry robią im taką twarz jak z anime, taką, że tutaj jest taka wąska, wielkie oczy, wielkie czoła, więc to jest takie mega dziwne dla mnie, jak ja to oglądam, bo u nas jakby od filtrów się bardzo mocno odchodzi, a oni w ogóle nie. Jakby dla nich to jest super, róbmy to, filtry używajmy i tak dalej. Tak samo dziewczyny tutaj też. Dobra, próbujmy zestawu. Finalnie, próba testu. Nie wiem, co to zrobiło, bo w zasadzie nie zagęściło tego wszystkiego, ale jakby poczekałam ze 3-4 minuty i nic się nie stało. A już wiem, dlaczego nic się nie stało, bo miałam ten żółty dać do tego przezroczystego, więc jakby ja zepsułam zestaw w tym momencie, znaczy zepsułam, no wiecie, nie zepsułam, bo to chodzi o żelki, ale po prostu to by się zżelowało i zrobiłby się taki żelek, wiecie, do krojenia jakby, ale zjem to, co mam. Czemu ja jem tym? Powinnam jeść łyżką do łowienia. Ale teraz się zrobił smak sody na maksa. O Jezu, leci mi wszystko. Muszę to chyba upić. Ale szkoda, że nie zrobiłam z tego żelka. Jest mi bardzo przykro, no ale trudno. O nie! Popsuła się moja łapka do łowienia. Dobra. Ja to jem, słuchajcie. O, mam wydrę! Szkoda, że się nie udało, ale to jest zestaw robiony w warunkach polowych. Więc jeżeli chodzi o fun zrobienia, to jest naprawdę fajny, troszeczkę taki, że nie za bardzo wiem, o co chodzi, ale ogólnie jest śmieszny. Więc jeżeli Wam się podobał ten odcinek Japana zjadam zrobiony w Japonii, zaraz obok Japończyków, to dajcie koniecznie łapkę w górę i pamiętajcie, że na tym kanale widzimy się w każdą środę, a na kanale Beauty w każdy piątek. Dziękuję pięknie, do zobaczenia i pa pa!